Cześć, tu Mateusz Rodewicz. Dziś chciałbym Ci pokazać parę zależności, które mogą Ci się przydać podczas rozwiązywania zadań matematycznych oraz fizycznych. Zapraszam. Tutaj mamy huśtawkę i mamy cztery dzieciaki na tej huśtawce. Teraz pomyślcie, co się stanie, kiedy na huśtawce siądzie sobie z tej strony gruby benek. A grubego benka. Nie wiem czemu benek, tak mi się skojarzyło. Gruby benek siada sobie tutaj z tej strony. Co się dzieje wtedy z huśtawką? Oczywiście idzie nam tutaj w dół, tak? Tu jest więcej kilogramów, tu jest mniej. Grawitacja sprawia, że huśtawka się przykrzywia. Ci idą do góry, ci idą na dół. Co trzeba zrobić, żeby ta huśtawka nam się nie przekrzywiała? Otóż wystarczy dać grubego benka z tej strony. Dajemy grubego benka z tej strony i nagle co? Huśtawka się nam wyrównuje i nie opada ani na jedną, ani na drugą stronę. Patrzmy niżej. Mamy tutaj banknoty. Widać, no banknot, powiedzmy, że to jest banknot jednodolarowy, tu jest banknot jednodolarowy. Wiadomo, że są równe, tak? Pod warunkiem, że nie są jakoś bardzo podarte, to prawdopodobnie są równe. Co będzie, jeśli dodamy tutaj może takiego pieniążka? O, jakiś pieniążek, nieważne jaka waluta, jakiś pieniążek. Co będzie? No tu będzie większa wartość niż tu. Co w takim razie zrobić, żeby ta wartość tutaj była równa tej wartości? Proste, trzeba tutaj dać kolejny pieniążek. No dobra, patrzymy dalej. Szóstka jest równa szóstce. Proste, prawda? No dobrze. A co będzie, kiedy tutaj powiedzmy sobie o tak. Dodamy sobie do tej szóstki, nie będzie siódemkę dodajemy, tak? No to co? Żeby to było równe, jedno i drugie, to też musimy dodać siódemkę.
Tu mamy trochę mniej oczywistą sytuację, tak? Wcześniej wiedzieliśmy, szóstka to szóstka. Ale tutaj mamy samochód, może sportowy, który jest równy trzem innym, mniejszym może samochodom. W każdym razie jest tu równość. Co będzie, kiedy dodam do tego samochodu, powiedzmy sobie, dodam jego koło. Dodajemy koło. O, tutaj jest koło. Tak. Dodajemy tutaj koło. I co będzie? Z tej strony będzie większa wartość, bo tutaj jest samochód plus koło, a z tej strony mamy tą wartość co wcześniej i nie mamy tu nic więcej. Więc tu będzie większa wartość. I teraz co robimy, żeby była taka sama wartość tutaj i tutaj? Oczywiście co? Dodajemy koło. Dodajemy koło. Wszystko się równa. I tak samo tutaj, analogicznie. Mamy x, który jest równy 4y. I co będzie, kiedy dodamy na przykład do niego, dodamy do niego n. Co będzie, jak dodamy tutaj n? Tu będzie więcej niż tu. Prawdopodobnie. Ale będzie tutaj na pewno inna wartość niż tutaj. Tak? I co musimy zrobić, żeby była z tej strony taka sama wartość jak tutaj? Oczywiście, macie rację. Musimy tutaj dodać n-kę. I co? Bardzo fajnie. Wyobraźcie sobie, że identycznie sprawa się ma, kiedy robimy odejmowanie. Mamy tutaj czworo dzieciaków. Usuwamy najpierw grubego benka. Mamy czworo dzieciaków. I co będzie, kiedy nagle odejmiemy jednego z nich z tej strony? Co się stanie z tą huśtawką? Oczywiście powędruje tutaj na dół z tej strony, ponieważ tutaj będzie większy ciężar, tutaj będzie mniejszy. Więc tu poleci na górę. I co? I żeby tutaj nam się wartość wyrównała, no to tutaj oczywiście też musimy odjąć jedno dziecko. I wtedy mamy zachowaną równowagę. Dalej. Tutaj.
Możemy odjąć pieniążka. Odejmujemy jeden pieniążek. Tutaj też musimy odjąć. Też odejmujemy. I też tu odejmujemy, to te też musimy odjąć. Więc równość wtedy też jest zachowana. Tak samo tutaj. Odejmujemy czwórkę. Z tej strony również odejmujemy czwórkę. Odejmujemy jedno koło. Albo może nie, możemy odjąć dwa koła. Odejmujemy dwa koła. To żeby zachować równość, co? Z tej strony też odejmujemy dwa koła. Wszystko wydaje się dość proste. Tu też możemy odjąć powiedzmy 2, 2L, tak? I tutaj oczywiście też 2L odejmujemy. Tak? Bo mi się trochę brzydko zrobiło, ale widać, o co chodzi. Tak samo sytuacja ma się w przypadku innych działań. Mamy na przykład mnożenie. No tutaj ciężko będzie pokazać. No może tak, można pokazać, tak? Jeśli pomnożymy liczbę tych dzieciaków, o. Jeśli pomnożymy liczbę dzieciaków razy 2, czyli będzie tutaj już czwórka dzieciaków, tak? Czwórka dzieciaków będzie siedzieć, tak? No to po tej drugiej stronie co musimy zrobić? Też musimy pomnożyć razy 2. I będzie też znowu czwórka dzieciaków, tak? Będzie czwórka dzieciaków i będzie balans pomiędzy jedną i drugą stroną. Dalej co mamy? Mamy banknoty. Jeśli pomnożymy powiedzmy razy 4, jeden banknot będzie 4 razy więcej, tu będzie mniej. Więc co musimy zrobić, żeby była równość? Też pomnożyć razy 4. Tak samo sprawa dotyczy się potęg. Jeśli spotęgujemy, tak? Podniesiemy szóstkę do potęgi, czyli 6 razy 6 to będzie 36. Potem po tej stronie będzie szóstka sama, więc co musimy zrobić? Też spotęgować tutaj, podnieść do potęgi I co? Tutaj mamy 36, tu mamy 36. Równość jest. W przypadku, powiedzmy sobie, dzielenia. W przypadku dzielenia możemy podzielić na przykład ten samochód, powiedzmy sobie, na 2. Czy jesteśmy sobie w stanie podzielić? Możemy to podzielić o, może o tak, to podzielimy tak, na 2 dzielimy, tak? I co? Tu będziemy mieć tylko wartość połowy z tego samochodu. A tutaj jest wartość całego samochodu. Tego oczywiście. Więc co musimy zrobić? Tą część też podzielić na 2. I tu powiedzmy sobie teraz, powiedzmy sobie, że wyciągniemy pierwiastek z tego x-a. Tak? Wyciągamy z pierwiastek z tego x-a, to co tu robimy? Analogicznie do wcześniejszych też wyciągamy pierwiastek. Tak? Wszystko jasne? Dobra, to teraz pokażę, po co to wszystko robimy. Popatrzcie na to. Powiedzmy, że nasz nauczyciel mówi nam tak. Powiedz mi, mówi tak, pokaż mi, jaka jest wartość x-a w tym wyrażeniu. Tak? Jaka jest wartość x-a? No ale x jest po tej stronie i po tej stronie jest jeszcze piątka. Więc przydałoby się, żeby się tej piątki jakoś pozbyć. Jak się najłatwiej pozbywamy takiej piątki? No oczywiście odejmując ją, więc odejmujemy tą piątkę, tak? Ale co musimy zrobić z drugiej strony? Z drugiej strony też musimy odjąć piątkę, żeby nam się równość zgadzała. I co wtedy otrzymujemy? Okazuje się, że wtedy x, tak? Wtedy x równa się 3y minus 5, tak? I takim cudownym sposobem przerzuciliśmy piątkę z jednej strony na drugą. Tak samo mamy tutaj. Powiedzmy, że nauczyciel mówi, powiedz mi, pokaż mi, jaka jest wartość a. I my myślimy, kurczę, jak mamy to zrobić, skoro a jest tutaj i tutaj jest również minus b.
Tak, żeby pokazać wartość A, A musi być na jednej stronie, a cała reszta po drugiej stronie. A co zrobimy, żeby to zrobić? Musimy się pozbyć minus 2b. Jak to zrobić? No jak? Trzeba by było dodać 2b. Tak? Jak dodamy 2b do minus 2b, to się wyzeruje. Tak? Tu zostaje nam a. Ale co musimy zrobić? Oczywiście musimy wtedy dodać po tej stronie 2b również. I co? I mamy oczywiście a z jednej strony, a mamy z jednej strony i z drugiej strony mamy 2b plus 15. Tak? Zasady, o których mówiłem, przydają się także w fizyce. Mamy na przykład wzór na prędkość, tak? Prędkość równa się droga przez czas. Ale co jeśli będziemy chcieli wiedzieć, jaki jest wzór na czas? Tak? To nie jest E, to jest T. Tak? To oczywiście chcielibyśmy go widzieć, znaczy chcielibyśmy widzieć tę literkę T z tej strony. Tutaj, z tej strony. Co robimy? Przerzucamy ją. Właściwie nie przerzucamy, tylko dodajemy. A właściwie nawet nie dodajemy, a mnożymy. Pomnożyliśmy sobie T z tej strony, więc musimy ją pomnożyć z tej strony. Mnożymy w takim razie z tej strony. I co dalej mamy? Mamy tak, że T nam się skraca tutaj i ostatecznie mamy T razy V równa się S. Tak, ale to jest za mało. Za mało, ponieważ chcielibyśmy, żeby T było tutaj samo. Więc żeby to zrobić, musimy pozbyć się V. I żeby to zrobić, musimy podzielić przez V. Tutaj zmieniam ten znak równości, bo on był tutaj równy z tym mianownikiem. I z drugiej strony co robimy? Też dzielimy przez V. O, też dzielimy przez V. I co mamy? Tutaj nam się skraca. I ostatecznie ten wzór wynosi T równa się S przez V.
Mamy także taki wzór, czyli wzór na pole koła, gdzie R jest naszym promieniem. Co będzie, jeśli pan nauczyciel każe nam znaleźć wzór na R, czyli na promień? Tak? Powiedzmy, że mamy dane to jest pi, to jest oczywiście stała. Co robimy? Robimy tak, że chcemy się pozbyć tego pi. Chcemy, żeby R było samo, tak? Tutaj po tej stronie, żeby było samo. Więc co robimy? Dzielimy. Dzielimy. Żeby podzielić, musimy zrobić dwie kreski ułamkowe. Dzielimy tu przez pi. O, może niebieskim. Może niebieskim. Dzielimy przez tutaj, przez pi, tu przez pi. Co się dzieje? Tutaj nam się skraca. Tak, 1, 1. No i zostaje nam co? Zostaje nam r kwadrat równa się PK przez pi. Tak? Ale tu mamy jeszcze kwadrat. Więc co musimy zrobić, żeby pozbyć się tego kwadratu? Oczywiście, macie rację. Trzeba tutaj spierwiastkować. Tak? Z jednej i z drugiej strony. No jak to zrobimy? To ostatecznie mamy tak, że nasze R równa się pierwiastek pola koła przez pi. Tak? Widać? W taki oto sposób możecie sobie bardzo łatwo, naprawdę bardzo łatwo poradzić z różnymi kombinacjami tutaj, jeśli chodzi o przerzucanie pewnych zmiennych, przerzucanie różnych rzeczy z jednej strony na drugą. Właśnie do tego to najbardziej służy. Mam nadzieję, że wielu osobom się to przyda. A jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Z chęcią na nie odpowiem. No i widzimy się w następnym materiale.